Witam, moi drodzy, dzień dobry, cześć i czołem. Witamy się w sobotę. Ja już mam dobry humor, nie jestem postresowana, bo jestem po tej gastroskopii. Już mi, wiecie, stresik przeszedł, a pan skręca, dobra. Już się chciałam zastanawiać, dlaczego stoimy. Trochę was może trząść, bo robią tutaj drogę, więc no niestety nie jestem w stanie tego w jakikolwiek sposób usunąć, ale tak jak mówiłam, mamy sobotę, ja jadę teraz na zakupy spożywcze, muszę kupić tak, bo poniedziałek jest zamknięte, w niedzielę są zamknięte sklepy, więc trzeba to jakoś tak logicznie wymyślić i zrobić te zakupy sensownie, tak jak moją <laughs> wypowiedź. Dzisiaj w planach mamy co? No po pierwsze zakupy, po drugie muszę pojechać do apteki po Andrzeja leki i po swoje leki, bo mi się skończyło żelazo, a muszę je brać. No i mamy w planach jeszcze pojechać do taty Andrzeja, więc będziemy się wybierać do Gliwic. W sumie do taty Andrzeja i do jego narzeczonej, bo w grudniu biorą ślub. Więc no taki mamy plan. Dzisiaj do moich rodziców przyjeżdża Leoś, a Leoś to jest, a raczej będzie ich nowy piesek Chihuahua. I tak się nie umiem doczekać tego malucha, że to jest szok. <laughs> Więc dzisiaj przyjedzie, dzisiaj nie wiem, czy uda nam się tam podjechać, ale jutro na pewno przyjedziemy w odwiedziny do Leosia, no i do moich rodziców, of course, nie? No, także super, będzie taki mały brzdąc. No i mam nadzieję, że te nasze dwa poczwary jakoś zaakceptują. Oj, nieładnie pan wyprzedza, na zakręcie podwójna ciągła, brzydko. A jedzie przed nami traktor z liśćmi. No ale no nie będę wyprzedzać na zakręcie, no ludzie złoci, dajcie spokój. Tak nie może być, po prostu. I o czym ja wam mówiłam? O Leosiu. No, także myślę, że jutro wpadniemy na jakiś obiad i na odwiedziny do Leosia. I te dwa nasze potwory, duże, no bo my mamy duże psy, średniego i dużego psa, a ciułałki, jeszcze szczeniaki są tycie. I mamy nadzieję, że jak już minie ten okres takiej karencji po trzecim szczepieniu, to trzeba będzie je ze sobą zapoznać. No i zobaczymy w jakichś kontrolowanych warunkach. Tu jest taka różnica, że my mamy dwie suczki, dwie dziewczynki, a Leoś, no Leoś jest chłopcem. Więc się śmiejemy, że może być jeszcze tak, że on sobie poustawia te nasze dziewczyny. No. <laughs> Zobaczymy, jak będzie.
Okej. O, powiem wam, że tak mi ciśnienie zeszło, że mi się morda sama cieszy. No i przede wszystkim to, że jestem po mnie cieszy, ale też to, że wszystko wyszło w porządku w tej gastroskopii, bo nie mam ani helikobakter. Jedynie co to tam wyszło, że mam zaczerwienioną błonę śluzową. Że ona jest, może nawet nie, że coś tam z nią jest nie tak, jest po prostu podrażniona. I pan mi powiedział, że to może być od na przykład coli. Więc jeżeli ktoś pije dużo coli, a mi się niestety zdarza pić dużo coli, zero. No, muszę ją trochę ograniczyć. Muszę zacząć pić więcej wody, chociaż ja i tak dużo wody piję, ale no, niestety. To się zregeneruje po prostu z czasem, ale muszę mieć to na uwadze, żeby się nie nabawić na przykład refluksu albo zgag takich, wiecie, natrętnych. My sobie pojedziemy tu na parking. Tu jest miejsce. Tak? Jedziemy. No przecież widzę, ty co się drzysz? Let's go to Biedronka for zakupy. My English is very pretty. Co za pogaduszki urządzacie?
Jest. Mniejszy od klapka. Mniej więcej wielkości tego kubka.
Pies mniejszy od klapka.
Jak to nazwać? No co? No,
Uszy ma większe niż głowę.
prawdopodobnie świnki morskie są większe.
Tak.
To jest mała chihuahua.
Mała chihuahua.
Tak.
Chihuahua. Nie?
Pocket, dobrze.
Dobra, idziemy z nimi?
Proszę, to ubieraj się.
Ok. Więc my idziemy na spacerem z naszymi dogsami, a potem jedziemy do taty Andrzeja na Los Obiados.
Na żarcie.
<laughs> Po prostu na żarcie. Idę się ubierać.
Idź.
Hejka, odzywam się, bo potem tak naprawdę już się nie odzywałam i po tym spacerze z naszymi dziewczynami i po wizycie u taty Andrzeja. Ja teraz jestem w domu, Andrzej pojechał na siłownię, piję sobie soczek, siedzę tutaj z piesami.
No, co miałam powiedzieć? Po tej gastroskopii, jeszcze wracając do tematu gastroskopii, jakby ktoś się wybierał, to musicie mieć na uwadze to, że podczas gastroskopii czasami, nie zawsze, wpuszczają taki delikatny gaz, powietrze, żeby uwidocznić wszystko to, co lekarz chce zobaczyć. I potem ten gaz trzeba rozchodzić, tak najogólniej mówiąc, rozchodzić, bo ja na przykład przez ten gaz miałam straszne skurcze żołądka. Miałam takie wrażenie, że jakby mnie zatykało. Czasami jak się za dużo zje albo nałapie się powietrza, to tak <gasps> przytyka. I ja miałam to uczucie wczoraj, bardzo wieczorem mnie siekło. I dzisiaj po spacerze też. Teraz już jest dobrze, więc jest git. No, ale to musicie mieć gdzieś na uwadze, bo jest to po prostu nieprzyjemne, a się zdarza. A, no i wiem jeszcze, co miałam powiedzieć. No, byliśmy na tym obiedzie u taty Andrzeja, no i u jego narzeczonej Asi. Julkę już poznaliśmy, 4-letnią córkę Asi. I dzisiaj mieliśmy okazję poznać jeszcze 18-letnią córkę Oliwkę. I powiem wam, że bardzo ciekawe tematy zaczęliśmy z nią poruszać, więc było ciekawie, bardzo interesująco. W ogóle Oliwka jest w szkole, klasie plastycznej i planuje iść na architekturę. Architekturę? Chyba nie pomyliłam, ale pokażę wam, jaki obraz mamy namalowany. Strasznie mi się spodobał i tak się na niego trochę poczaiłam. Już znaleźliśmy dla niego miejsce, więc wam pokażę. I Oliwka namalowała go sama i powiem wam, że strasznie mi się podoba chyba przez te kolory. Także ja was obracam i sobie zobaczcie. Tadam! Jest cały różowy, jest namalowany ręcznie, taki dzbanek z jakimś bzem. Sztos, nie? Spoko to wygląda. No i tak wymyśliłam, że on będzie właśnie stał w tym pokoju, gdzie mamy stół. Mamy taką półeczkę, taką wnękę z regipsów zrobioną i taki mamy oto obraz. <laughs> Nawet nam się Oliwka gdzieś tam podpisała. No wiecie, kto wie. Może będzie sławną malarką kiedyś. Proszę bardzo. Mamy podpis, datę. No. Także ja go stawiam. Niech sobie stoi. O.
Super. Ja jestem bardzo zadowolona. Dzięki, Oliwka. A w ogóle jak jeszcze jestem w tym pokoju na tle obrazu od Oliwki, to powiem wam tak, że z Andrzejem się zastanawiamy, czy nie zrobić małego przemeblowania, ale to już w przyszłym roku, bo musielibyśmy wymienić rogówkę. I mamy ogólnie taki ambitny plan, żeby ten stół przenieść do tego pokoju i tamte meble dać tutaj. Widzicie to? Możecie mi dać znać, bo to wiecie, <laughs> jest wizja. A wtedy telewizor po prostu przerzucamy na tą ścianę. Tu stoi telewizor teraz, a tu by stał, a tu byśmy dali taki narożnik w U. Co o tym sądzicie? Ma to rację <laughs> bytu, bo powiem wam, że tak się zastanawiamy. Bo ogólnie tutaj mamy naszą taką komputerownię książki, wiecie, sprzęt do nagrywania i okno na ogród. No i właśnie tak się zastanawiamy, że tutaj by był narożnik, tu byłby telewizor, jakiś stolik kawowy, może jakiś dywan. Nie wiem, no się zastanawiam. Się zastanawiam. No a wtedy tutaj by stał stół, no i mamy od razu kuchnię. I nie wiem. Zastanawiam się. Zastanawiam się. No ale to tak jak mówię, dopiero jakbyśmy kupili jakiś narożnik, bo to chcielibyśmy sprzedać, bo to jest jeszcze narożnik po moich rodzicach, od naszych rodziców, od moich rodziców, ale za bardzo go nie lubię. Tak jakiś jest. No nie lubię go, po prostu nie spasował mi. A propos mebli, no bo wtedy tamte <laughs> przenieślibyśmy na tą ścianę najprawdopodobniej. No ale nie chciałabym tych białych mebli, ale na górze <laughs> w domu mamy takie drewniane, fajne, coś tego pokroju, też z czarnymi metalowymi nóżkami. Mamy komodę i taką szafkę RTV-kę, więc mielibyśmy meble. Brakuje nam tylko <laughs> narożnika, no ale wtedy ten pokój, w którym jestem aktualnie teraz, musielibyśmy też przemalować, żeby to jakoś miało ręce i nogi. No i teraz tak. Mamy jeszcze tą farbę. Tylko ta farba to był istny, istny, naprawdę uwierzcie mi, dramat.
Dramat, dramat. Jak Andrzej by usłyszał, że ma malować tą zieloną farbą jeszcze raz, to on by mnie chyba wydziedziczył z tego małżeństwa, bo to był, o Jezus, koszmar. Myśmy chyba na 5 czy 6 warstw malowali, bo to w ogóle nie chciało pokrywać, więc nie wiem. No albo na jakiś inny kolor, albo tylko jakiś beżowy, tylko że wtedy jakbyśmy pomalowali już ten pokój, to wypadałoby wtedy kuchnię też <laughs> malować. Jeżeli oglądają mnie dziewczyny, to wiecie, jak to jest. Chcecie zamienić tylko meble stronami, a się okazuje, że trzeba <laughs> przemalować większość domu albo mieszkania. Więc no, taki mam pomysł, ale zobaczymy, jak on wyjdzie. Na razie mamy jeszcze inne wydatki. Mnie czeka operacja w grudniu, ale o tym wam powiem pod koniec listopada, jak wszystko będzie wiadomo, czy ona się odbędzie, czy się nie odbędzie. Dobra, koniec tematu, ja idę oglądać. Do zobaczenia za chwilę. Pamiętacie, jak prosiłam was o polecajki odnośnie tych takich firanek zazdrosek? To u góry wczoraj wygrzebałam takie od mojej mamy, które są i pokażę wam, jak to wygląda. Tada! Fajnie, nie? Taki trochę już świąteczny vibe. Wcześniej miałam te szare, ale one pójdą po prostu do prania i były te takie w serduszka, ale jak możecie zobaczyć, one też są brudne, więc pójdą do prania i to tak wygląda. Myślę, że spoko. Spoko. A tutaj w ganku ona jest troszeczkę za krótka, ale jest za krótka, ale jak będą święta, to ja sobie tutaj powieszę jakieś ozdoby świąteczne i będzie to wyglądało sztos. Tak myślę. Dajcie znać, co sądzicie. A ja idę zobaczyć, co robią nasze gangreny dwa. Bo wczoraj była Avanti osmaczka, który był ukryty na dworze, więc lepiej zobaczyć, co one tam robią. Idziemy na górę, bo wyprało się pranie. Ja wiem, że jest niedziela, nie powinno się, ale u nas pranie się robi po prostu w trybie... Przemilczmy to, w jakim trybie. Więc idziemy teraz wrzucić to jeszcze do prania. A nie, pranie się jeszcze robi, to suszarka skończyła. God damn it. Wstawiłam to pranie i siadłam sobie teraz w ganku, no bo czekam na nasze gangreny, ale słyszę, że na coś sobie tam szczekają. No i Hercia przyszła. Patrzcie, patrzcie, smroda.
Hera, co tam robisz?
Mhm.
No tak. No. Andrzej pojechał na siłownię jeszcze do kolegi, ale to Wam mówiłam. Ja wstawiłam to pranie i idę sobie teraz zrobić jakąś wodę z cytryną i siądę na chwilę na telewizor. Mam mokre włosy umyte. No a po południu, tak koło 16-17, myślę, że będziemy jechali do moich rodziców i do Leosia. <laughs> Mamy wyprawkę dla niego. Zresztą moi rodzice już dostali taki transporter. Jak będziemy u Leosia, to ja Wam nagram, jak u niego będziemy. Co mi smarkasz na szybę? No patrzcie ją. Smarkasz mi na szybę. Na szybę. Na... Widzicie to? Te szyby to jest po prostu dramat. One są do umycia, tylko że ona pluje na nie. Tak? Aha, no o. Dobra, no już, sorry, no. Już cię wpuszczam. Szłam, odpaliłam sobie telewizor, znaczy teraz widzicie wygaszacz ekranu, ale pozdrowienia dla Agi z kanału Po Swojemu. Jem Darka i też jem <laughs> go częściami, czyli najpierw obskubuję boki, a potem jem sam środek. Byłam w Biedronce wczoraj i była promka, jak się wzięło 4, no to oczywiście, że wzięłam 4, ale dareczki to są bardzo dobre wafelki, one są takie konkretne, nabite, mięsiste, z czekoladą, gorzką czekoladą, jeżeli ktoś lubi. I nawet kalorycznie wypadają spoko, bo chyba 250 albo 225 kalorii na cały. No ja wiem, że to nie jest jakoś mało. 522 na 100 gram, a tu jest 50 gram. No, także tam 200, załóżmy 50, to jest cały, ale powiem Wam, że ja albo go jem na dwa razy po połówce, bo on jest taki konkretny, pomimo tego, że się nie wydaje, on jest taki jak moja ręka. Polecam Wam złoty coś w Biedrze. Często są na promkach. <laughs> Aga, pozdrawiam i smacznego dareczka. <laughs>
No.
No nie bój się. Dobry pies. Tak, no super.